No witam. Mam na imię Ania i witam Cię serdecznie na moim kanale. Jako że właśnie minęło dziesięć lat, odkąd rozpoczęłam moją sprzedaż internetową, sprzedaż online, to chciałam to uczcić takim małym filmikiem podsumowującym właśnie tą moją dziesięcioletnią działalność. W czasie tej dekady sprzedawałam zarówno na eBayu, jak i na Etsy. Najpierw sprzedawałam swoje własne ciuchy na eBayu, a później zaczęłam kupować rzeczy vintage, które sprzedawałam z zyskiem. Następnie zaczęłam eksperymentować z różnymi dodatkami w stylu vintage, które sprowadzałam z AliExpressu. Sprzedawałam torebki w stylu vintage, rękawiczki, paski, aż w końcu zaczęłam sprzedawać biżuterię. No i od tego wszystko się tak naprawdę zaczęło. Nie poprzestałam bowiem na biżuterii w stylu vintage, ale zaczęłam też sprowadzać biżuterię taką zwykłą, trendy, modną, którą noszą wszyscy. I wtedy był boom. To było to. Znalazłam swoje miejsce w świecie eBaya. Dzięki temu po trzech latach sprzedaży na boku mogłam spokojnie rzucić pracę na etacie i przejść na samozatrudnienie i pracować z domu, co było moim wielkim, ogromnym marzeniem. Więc jeśli i ty pragniesz takiego życia, albo jeśli już jesteś sprzedawcą eBayowym, albo jakiejkolwiek innej platformie, jesteś tutaj ze mną, aby uzyskać dodatkową wiedzę, to ten filmik na pewno Ci się przyda. Dzięki tym poradom unikniesz zapewne wielu błędów w swojej karierze internetowej, a także gwarantuję, że dużo zyskasz. Upewnij się, że zostaniesz ze mną do samego końca, bo dwie ostatnie porady są naprawdę bardzo ważne. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, zawsze, zawsze, zawsze sprzedawaj produkty dobrej jakości. Są dwa rodzaje towaru niemalże gwarantującego sukces. Pierwszy rodzaj to są rzeczy unikatowe, przedmioty kolekcjonerskie, antyki, vintage, a drugi typ towaru to są produkty wysokiej jakości, produkty z wyższej półki, produkty premium. Pamiętaj, gówno przyciąga muchy, a my chcemy motyle. Im bardziej gówniany produkt, tym bardziej narzekający klient. Uwierz mi. Kiedy sprzedajesz produkty z wyższej półki, to dealujesz zupełnie z innego typu człowiekiem. Zazwyczaj oczywiście. Twoja praca jest naprawdę o wiele przyjemniejsza. Styl komunikacji z takim klientem jest zupełnie inny. Wszystko jest na poziomie, kulturalnie. Nikt cię nie wyzywa od najgorszych, ponieważ twój produkt jest spóźniony o dzień czy dwa. Poza tym za produkty lepsze gatunkowo możesz również charge'ować więcej pieniędzy. Dzięki temu masz lepszy zysk. Dodatkowo masz jeszcze większą pewność i gwarancję na to, że te produkty będą długotrwałe, że nie popsują się, że nie skitrają się po dniu, czy tygodniu, czy miesiącu. Z tego typu towarem jest po prostu mniej problemów w każdym aspekcie działalności. Zainwestuj w swój produkt, a zwróci Ci się to z nawiązką.
Porada numer dwa to zasada dziesięciu procent. Jest to zasada wymyślona przez waszą szanowną. Zasada dziesięciu procent polega na tym, że od samego początku załóż, że dziesięć procent Twoich sprzedaży to będą zwroty i refundy. Dzięki temu ominiecie wiele frustracji i nerwów. Szkoda Twojej energii na wkurzanie się, że klient marudzi, bo towar jest taki, siaki i owaki, że Twoja paczka została zagubiona przez dostarczyciela, że produkt przyszedł połamany i tak dalej i tak dalej. Najlepiej od razu na samym początku założyć, że jedna na dziesięć sprzedaży zakończy się fiaskiem. Więc nie kłóć się z klientem, nie wkurzaj się, po prostu oddaj mu jego kasę i wlicz tą stratę w zasadę dziesięciu procent. Często bywa tak, że tych procentów jest znacznie, znacznie mniej. To daje Ci dodatkowo powód do świętowania. Więc zamiast się wkurzać, że powiedzmy sześć procent Twoich sprzedaży zakończyło się niepowodzeniem, to Ty jesteś pełen radości, że wow, udało się. Tylko sześć procent to przecież mniej niż zakładałam. I już zmiana nastawienia i od razu przyjemniej się żyje i pracuje. Porada numer trzy. Jeśli nie posiadasz możliwości lub chęci na duży rozwój swojego biznesu, mówię tutaj o obrocie w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy funtów rocznie, to radziłabym Ci nie wchodzić w V A T. Obecnie, żeby płacić V A T w Anglii, Twoje obroty roczne muszą wynosić dziewięćdziesiąt tysięcy funtów. Twoje obroty, czyli każdy pieniądz, który przychodzi do Ciebie z biznesu, muszą się mieścić w granicach siedmiu i pół tysiąca funtów miesięcznie, abyś nie musiał przekroczyć tej granicy V A T. Jeśli Twoje miesięczne obroty wynoszą między siedem i pół tysiąca a dziesięć tysięcy, to radziłabym Ci zejść poniżej tej kwoty. Czyli jeśli przynosisz Czyli jeśli przynosisz siedem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć funtów miesięcznie, to jest miodzio. U mnie było tak, że moje obroty przy-, wynosiły dziesięć tysięcy funtów każdego miesiąca i w ogóle mi się to nie opłacało. Zarabiałam mniej niż zarabiałabym, mając obroty w wysokości siedmiu tysięcy pięciuset funtów. A musiałam pracować dwa razy tyle. Musiałam zwiększyć swoje sprzedaże, aby mieć taką wypłatę, jaką chcę. Ale te zwiększone sprzedaże nie były dla mnie, tylko dla V A T-u, więc bez sensu. Nie jestem żadnym finansowym doradcą czy doradcą biznesowym, ale wydaje mi się, żeby V A T miał sens, to te obroty roczne powinny być w okolicach stu pięćdziesięciu tysięcy funtów. To sporo pieniędzy i sporo pracy. Więc jeśli bardziej kręci Cię mały biznes i spokojne samozatrudnienie, to radziłabym trzymać się poniżej tych dziewięćdziesięciu tysięcy rocznie.
Porada numer cztery. Zachowaj wszystkie swoje dowody, wysyłki, żeby w razie czego móc dostać zwrot pieniędzy od kuriera. Wielu sprzedawców to ignoruje i traci krocie, zwłaszcza jeśli chodzi o Royal Mail. Ja osobiście korzystałam tylko z Royal Mailu i wysyłałam paczki bez trackingu, ale zawsze, zawsze miałam dowód wysyłki. Jeśli... Moje nogi. Au, au, au. Jeśli kupujesz etykietkę online, to ten dowód wysyłki automatycznie się tam generuje. Zapisuję go po prostu w moim folderze wysyłki Etsy albo eBay. A jeśli kupuję etykietkę na poczcie, po prostu proszę panie o dowód wysyłki, żeby mi wydrukowały. I trzymam to w jakimś segregatorze czy pudełku, bo Royal Mail gubi paczki często, gęsto i chętnie. Więc za każdym razem w przypadku zagubienia paczki aplikowałam o zwrot pieniędzy. Royal Mail zwracał mi kasę za towar, czyli cenę towaru, plus jeszcze koszta wysyłki. Tak było w dziewięćdziesięciu procentach przypadków mojej apelacji. Pozostałe pięć procent to wysyłali mi znaczki pocztowe. <laughs> Też okej, przydadzą się. A ostatnie pięć procent czasu moje zażalenia pozostały bez odpowiedzi. No ale prosta matematyka. Uważam, że było warto. Porada numer pięć. Zadbaj o dobrze zorganizowaną księgowość biznesu. Trzymaj wszystkie paragony, załóż osobne konto biznesowe. Ono nie musi być profesjonalne, nie martw się. Zwykłe konto bankowe wystarczy, ale upewnij się, że jest ono tylko i wyłącznie przeznaczone na Twój biznes. Nie kupuj z niego rzeczy użytku osobistego. W ten sposób będzie Ci o wiele łatwiej, uwierz mi. Staraj się usiąść do księgowości raz na tydzień, raz na miesiąc. Wyrób w sobie nawyk. Traktuj to jako część pracy. Jeśli o mnie chodzi, to niestety księgowość jest moją piętą achillesową. To i tak staram się nie zostawiać jej na ostatnią chwilę, czyli na koniec stycznia, kiedy trzeba się rozliczyć. Ja osobiście wyznaczam sobie jakiś tydzień, dwa tygodnie na ślęczenie nad tą księgowością. Zazwyczaj robię to w grudniu, w przerwie świątecznej, bo wtedy mam duży luz w sprzedażach i mam dużo więcej wolnego czasu. To gwarantuje też, że w styczeń wchodzę już z czystym kontem. Wiem dokładnie, ile muszę zapłacić podatku, wszystko już jest zrobione, wszystko mam z głowy i jestem miesiąc przed deadline'em. Porada numer sześć. O, to jest dobre. Zawsze posiadaj wysoką nadwyżkę na swoim koncie biznesowym. Bardzo ważne. W roku dwa tysiące dwudziestym tej naj-, w roku dwa tysiące dwudziestym Tej nadwyżki jeszcze nie miałam. No i przez chwilę byłam w czarnej dupie. I to mnie nauczyło. Od tego czasu mam zawsze na swoim koncie od trzech tysięcy funtów do pięciu tysięcy funtów. I już nie raz uratowało mi to tyłek, naprawdę. Ustaw sobie swoją kwotę, z którą będziesz się czuł wygodnie i upewnij się, że co miesiąc zostawiasz na koncie jakieś pieniądze, tak aby wkrótce, po jakimś czasie, po paru miesiącach, po roku, ta właśnie kwota znalazła się na Twoim koncie biznesowym. Porada numer siedem. Skoro już jesteśmy przy odkładaniu kasy na ważne rzeczy, to kontynuujmy tym szlakiem. Odkładaj co miesiąc systematycznie kasę na podatek. No i na V A T, jeśli takowy musisz opłacać. Może dla Ciebie jest to oczywiste, żeby tak robić, nie wiem, dla mnie nie było. Odkładałam odkładanie na ostatnią chwilę i później stresowałam się, czy mi wystarczy. Dosłownie ostatnie dwa, trzy miesiące nagle budziłam się i mówiłam, o kurde, zaraz trzeba będzie zapłacić mój roczny podatek. I ciułałam, ciułałam, płaciłam sobie mniej. No, to był jeden wielki bałagan. Plus oczywiście ten stres, czy to wystarczy? Głupota, nie polecam. Bo są to naprawdę duże kwoty. Zaczęłam więc odkładać po sto dwieście funtów miesięcznie, w zależności od moich sprzedaży w danym miesiącu. I potem w styczniu, kiedy przychodziło do płacenia, okazywało się, że mam prawie dokładną kwotę albo wręcz nadwyżkę. To sprawiło, że moje rozliczenia podatkowe stały się naprawdę łatwe i bezstresowe. A stresów w samozatrudnieniu jest całkiem sporo, więc chcesz je zminimalizować jak najbardziej. Porada numer osiem. Szanuj swój czas, swój biznes i swój portfel. A co za tym idzie? Nie daj się zwabić w głupią walkę o to, kto sprzeda najtaniej. Można by pomyśleć, że im taniej sprzedajesz, tym więcej ludzi przyciągniesz, więcej klientów. Takie kiedyś było moje myślenie. Na szczęście dorosłam, zmądrzałam. Ci sprzedawcy, którzy myślą w ten sposób, potrafią zarabiać nawet dwadzieścia pi na sztuce. Absolutne grosze. Oni muszą pracować po czternaście godzin dziennie plus weekendy, żeby otrzymać zwykłą, przeciętną wypłatę. Tak jak mówię, wiem, bo na początku robiłam bardzo podobnie. Zarabiałam między osiemdziesiąt pi a funcie na sztuce. Pracowałam po dziesięć dwanaście godzin dziennie plus kawałek soboty. Przeciętnie zarabiałam tysiąc siedemset do tysiąc osiemset miesięcznie po podatku. Później, jak już weszłam w samorozwój, zainteresowałam się rozwojem biznesowym, to zmieniłam taktykę. Wybrałam produkt premium, przeszłam na Etsy, gdzie bardziej liczy się jakość i zaczęłam zarabiać po pięć funtów na sprzedanej sztuce. Pracowałam po pięć godzin dziennie od poniedziałku do piątku, a do domu przynosiłam trzy tysiące funtów po podatku. Jest różnica? Zasada numer dziewięć, ważna. Nie wrzucaj wszystkich jajek do jednego koszyka.
Nie poprzestawaj na jednym sklepie. Te wszystkie platformy są tak nieprzewidywalne, że ryzykujesz wiele, jeśli liczysz na to, że jeden sklep będzie cię karmił do końca twojego życia. Różne rzeczy się dzieją, naprawdę najróżniejsze. Czasami sklepy zamykane są od tak, sprzedawcy zostają po prostu zamknięci i wyrzuceni z eBaya albo z Etsy. Wejdźcie sobie na forum któregoś z tych portali i zobaczycie, dużo tego jest. Dlatego jeśli możesz, otwórz sklep na eBayu, otwórz sklep na Etsy, na Amazonie, otwórz swoją własną stronę, gdzie będziesz odsyłał klientów z Etsy, czy z eBaya, czy z Amazona. To jest najbezpieczniejsze wyjście. Ale jeśli tak jak ja, nie masz czasu czy talentu marketingowego, nie chce ci się po prostu, ale upewnij się, że masz przynajmniej dwa różnorakie sklepy. Ja obecnie mam jeden sklep na Etsy z produktami fizycznymi, jeden sklep na eBayu z produktami fizycznymi i dwa sklepy na eBayu z produktami dropshippingowymi. Czyli jestem tylko pośrednikiem, ja nie wysyłam tych produktów. Dodatkowo również mam mały side hustle w postaci Vinted, gdzie sprzedaję używane ubrania oraz ym, biżuterię. Kot chce dodać swoje, ale mu nie pozwoliłam. Cik. I już na koniec porada numer dziesięć. Zrezygnuj z etatu dopiero wtedy, kiedy masz zaoszczędzone minimum pół roku wypłaty, a Twoje dochody ze sprzedaży online równają się albo przewyższają Twoją obecną stawkę w pracy. Ja czekałam aż trzy lata, aż to się stanie. Mogłam rzucić pracę już po dwóch latach, ale chciałam się upewnić, że moje przychody z biznesu online będą stabilne i dałam sobie dodatkowy rok, żeby to sprawdzić. I kiedy widziałam już, że one systematycznie rosną coraz bardziej i bardziej, to dałam moje wypowiedzenie i to było piękne. Miałam też oszczędności w wysokości dziesięciu tysięcy funtów, bo z taką kwotą po prostu czułam się dobrze. I one w razie czego, gdyby poszło coś nie tak, chroniły mnie, dawały mi poczucie bezpieczeństwa i mentalny spokój. I to by było na tyle. dziesięć porad na dziesięciolecie sprzedaży online. Teraz je szybko podsumuję dla Ciebie i zrobię Ci listę tutaj na ekranie, więc upewnij się, że zrobisz screenshota, aby sobie zachować tą listę na później. Zawsze sprzedawaj produkty dobrej jakości, produkty premium. Od początku załóż, że dziesięć procent Twoich sprzedaży to będą refundy. Jeśli nie planujesz rozwoju biznesu na większą skalę, trzymaj się poniżej V A T u. Zachowaj dowody wysyłki, żeby w razie czego zaaplikować o zwrot pieniędzy. Zadbaj o dobrze zorganizowaną księgowość. Zawsze posiadaj wysoką nadwyżkę na swoim koncie biznesowym.
Odkładaj co miesiąc pieniądze na opłaty podatkowe i vatowe. Szanuj swój czas, swój biznes i swój portfel. Nie wrzucaj wszystkich jajek do jednego koszyka. Zrezygnuj z etatu dopiero wtedy, kiedy Twoja sytuacja finansowa jest ustabilizowana. I to by było na tyle. Ja już się dzisiaj z Tobą pożegnam i widzimy się w przyszłym tygodniu na kolejnym filmiku. Pa!